W każdym razie moja kupa ładnie pachnie, bo nie wpierdalam dużo mięsa.
Cześć, siemanko, Chochlik z tej strony, zapraszam Was na sobotni Donate Show, a bonusowo wykład o Elki Kupie.
Witajcie kochani, witam serdecznie na moim live'ie tutaj, Ela Gawin. Dzisiaj mamy piętnastego listopada dwa tysiące dwudziesty piąty rok, sobota, godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt dziewięć, a więc już właściwie dwudziesta trzecia. Witam Was kochani serdecznie na moim live'ie. Przepraszam, że jestem później, no ale jestem i myślę, że wszystko będzie dobrze. Bawić.
Sąd rejonowy wysłał osiem złotych.
Dobra.
Pani Elżbieto, na okoliczność, że pani brat Jacek przejmuje opiekę nad pani matką, zapraszamy panią ponownie od poniedziałku do odrabiania prac społecznych. Miotła, żółta kamizelka i psie kupy na panią już czekają.
Słuchaj, nie wiem, o co chodzi z tym donatem. Moja mama rzeczywiście trochę chorowała, ale czuje się dobrze. <clears throat> Dzisiaj objechałam z nią kilka sklepów meblowych w Krakowie i pod Krakowem, bo, bo mama sobie wymyśliła moja, że będzie meble wszystkie w domu swoim wymieniać i robi remont. Właściwie dwudziestu lat i
Marysia Szmata wysłał osiem złotych. Eluniu, dlaczego jeszcze nie zdechłaś? Czekamy, aż zdechniesz. Za całe zło, które wyrządziłaś, za wszystkich ludzi, których pomawiałaś. Obyś jutro szmato stara wpadła pod samochód i zdechła. Eluniu, obyś jutro szmato stara wpadła pod samochód i zdechła.
Słuchajcie, wam się wydaje, mówię teraz do internetowych hejterów, że właśnie te donaty nie, niemiłe sprawiają, że ja nie robię live'ów tak często jak dawniej. Otóż nie, ja się nie przejmuję hejterami. To znaczy czasami się przejmuję, ale tak ogólnie to się nie przejmuję, bo ja z hejtem mam kontakt ponad dwadzieścia pięć lat, więc wiem, na czym to polega. Po prostu rzadziej troszeczkę robię te transmisje na żywo, bo mam różne sprawy, które mnie absorbują i nie mam czasu, siły, energii na to, jakoś motywacji, pasji. Ale ogólnie te donaty takie niemiłe, no jasne, że wolałabym, żeby były miłe, ale jak są niemiłe, to jest więcej widzów, ludzie oglądają, są dymy, coś się dzieje, ja się przejmuję, ludzie piszą jakieś głupoty, no i ogólnie nie muszę nawet specjalnie tego live'a prowadzić, bo, bo no donatami robicie mi live'a.
Kult Classic wysłał pięćdziesiąt złotych. Miłego live'ika Elżuniu życzą twoje fuczaki, hejtusy do wora, wór do jeziora.
Ej, dziękuję bardzo, Szymonku. Dziękuję bardzo, jesteś kochany.
Natan i Albert wpłacił osiem złotych. Elka, zacznij w końcu coś robić i mówić, o której zaczniesz streama Elą zarabiałaś więcej.
Just tipped two dollars. Dlaczego twoja córka jest w pizdu?
I zawsze
Dlaczego jej nie kochasz? Czy Marysia nie jest człowiekiem? Ona nie zasługuje na matczyną miłość.
Się też przesadnie użalać nad sobą.
Anna wysłał osiem złotych. Jest agresywna i nawet jej babcia nie chce mieć z nią do czynienia.
Ogólnie no to świadczą tylko o ich autorach.
Bożena wpłacił dziesięć złotych. Proszę telefon do fana Kuby numeru telefon pięćset trzydzieści milionów dziewięćset dziewiętnaście tysięcy.
Lepiej numerów nie podawać na live, bo ludzie będą dzwonić pod ten numer, także jeżeli to faktycznie jakiś telefon zamówiony, to nie zdradzałabym go w całości.
Elo wysłał osiem złotych. Elu, dlaczego nie kochasz swojej córki? Dlaczego trafiła do bidula? Dlaczego nic nie robisz, żeby ona do ciebie nie wróciła?
Powinno być, dlaczego nic nie robisz, żeby ona do ciebie wróciła.
Antyela wysłał osiem złotych. Weź zmniejsz cen za gwiazdka, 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 bo szkoda na ciebie, przestań klamac, na Helen to już smola się gotuje. Czemu opiekunki potrzebuje? Nawet matka nie potrafisz zając? Czy zerałaś matce obiady i cię wyjebali? Spierdalaj pasozycie, a ten dekolt to chuj.
Tak, rzeczywiście moja mama latem chorowała, ale teraz już jest dobrze i ma aż za dużo energii. Odrabia zaległości, także wszystko się ułożyło, wszystko jest dobrze. I, i... Wtorek, piękne obchody.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych.
Byłam pod wrażeniem.
Jacek Gawin szuka osoby do opieki nad starsza osoba, jest ogłoszenie na Facebooku. Helena Dereń-Gawin to stara rura i agentka S B, donosiła na kolegów w stanie wojennym. Ta stara kurwa będzie się smażyć w piekle, ta stara wiedźma już na szczęście zdycha.
Słuchajcie, mój, mój brat z żoną dawali ogłoszenia jakieś, że szukają pomocy, bo oni mają, żona mojego brata ma taką ciocię, którą oni się opiekują za Krakowem i do niej potrzebują właśnie pomoc. Ona nie ma rodziny żadnej, tylko właśnie żonę mojego brata. Ma ładny domek z działką i jeszcze jest druga działka i oni się nią opiekują, ona ich upoważniła do, do wszystkich spraw. No i jeżeli kiedyś ta ciocia umrze, czego jej nie życzę, no to będą mieli dom i dwie działki pod, pod Krakowem. Zaledwie trzydzieści kilometrów od Krakowa, także ładne miejsce. Mam nadzieję, że będą mnie tam zapraszać na jakiegoś grilla, na ognisko, może spotkanie z widzami zrobię. Natomiast to nie, nie dotyczy mojej mamy w żaden sposób.
Anna wysłał osiem złotych. Polecam obejrzeć tik. Maryja Anonymous wysłał osiem złotych. Oddawaj, szmato, pieniądze, które wzięłaś za spotkania. Płaciłem ci dziesięć złotych za noc. Oddawaj moje dziesięć tysięcy.
To dziesięć złotych czy dziesięć tysięcy?
Cult Classic just tipped two dollars. Czy śmieszy panią, że Andrzej Knaga zaraz idzie ponownie do więzienia, a pani jeszcze nie była? To ten wariat powinien mieć prace społeczne, a ty więzienie.
Kłamie. W ogóle go nie, w ogóle go nie słuchaj.
Wypadający o wysłał osiem złotych. Nie udał ci się doks na chochlik i reporterek. Królowe wciąż lepiej od ciebie zarabiają. Marta Andrzeja też wypada lepiej, lepsza partia dla Andrzeja.
Że to nieprawda, że nie ma powodów, żeby się załamywać.
Ulica Kapelanki wysłał osiem złotych. Za to, ile żyć innym ludziom zniszczyłaś i ile bólu zadałaś, obyś stara szmato razem ze szmata Helena zdechła jak najszybciej. Helena ledwo zipie i już zaraz zdechnie. Złodziejka, patologia.
Kulcik, Szymeczku, niepotrzebnie wysłałeś tego donata za pięćdziesiąt złotych, trzeba było wysłać parę po osiem złotych jakichś miłych dla równowagi. Prawda?
Cult Classic just tipped two dollars. Andrzej Knaga idzie ponownie do więzienia przez Martę Wilk. Ale heca. Ty pierdolony chwieju, ale masz głupiego ma. Śmiejemy się z was z Martą wychwieje.
Sami.
Cult Classic just tipped two dollars.
Że jestem córką.
Marta się brzydzi ciebie i twojej córki, a ten chwiej nie umie zapracować nawet na alimenty. Siedział za PiSu i będzie siedział za Tuska. Ha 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 ha.
No i drugie połączenie rozło- rozłączyłam. Potem, potem trzecie, czwarte.
Mefedronowa Knaga wysłał osiem złotych. Ela, bądź pewna, że sąd otrzyma pismo o tym, że nie zajmujesz się już matką z propozycja wezwania do sądu Jacka i Teresy jako świadków. Będziesz jebana. Zapach pochwy wysłał osiem złotych. Hejka stulejka, czy jak z Moniką byłaś, to lizałaś jej przedziałek? Jaki miał zapach? Czy było dużo śluzu? Jakie masz fetysze poza męskimi stopami?
Nie, ja nigdy z kobietą nie uprawiałam i nie zamierzam, bo kobiety mnie nie pociągają, tylko mężczyźni.
Cult Classic just tipped two dollars.
Zdolności
Ty chwieju, ty nawet nie umiesz się matką zająć, tylko siedzisz z papierosami i piwem na jej balkonie. Co za wstyd, że rodzina musi wynajmować opiekunkę. Cult Classic just tipped two dollars.
wspierać, po czym kradnie
Elu, jaki smak ma sperma z hifem? Myślałaś, żeby to z nim zrobić. Przecież ty też kradniesz. Okradasz nawet własną córkę i matkę. Płacisz już alimenty.
z rodziny, znajomi przyjaciele też, też mi dokuczają.
Opikanka just tipped two dollars. Wczoraj dzwoniłem pod numer telefonu pani Teresy. Twoja szwagierka szuka opieki dla staruszej kobiety, ulica Kapelanki trzy.
Oni dawno już zamieszczali to ogłoszenie, jak moja mama chorowała, a już moja mama jest zdrowa, także jest wszystko w porządku, już nie potrzebujemy opieki, także dziękuję bardzo. Że ona mu ukradła telefon i to ona pisała w jego imieniu do mnie.
Analny oprawca wysłał osiem złotych. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie.
Także słuchajcie, jak, jakiś kosmos po prostu.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych. Polecam wszystkim zadzwonić do Jacka Gawin i zapytać się o pracę opiekunki do osoby starszej.
Jacek i Teresa A ty grzebałaś Markowi Łangowskiemu w telefonie, a potem pomawiałaś go, kradłaś mu wiele razy pieniądze i nie oddajesz pożyczek.
szukają osoby do opieki
Czujecie?
Agnieszka z Kujaw wysłał osiem złotych. Elu, ty jesteś jak mało kto ekspertem w manipulacji, kłamstwie i szkodzeniu innym. Marta się może od ciebie uczyć. Jaka matka zazdrości własnej córce dobrego życia, wakacji we Włoszech?
Po prostu ja nie śpię, nie jem, wymiotuję.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych. Jacek Gawin szuka osoby do opieki nad Helena, jest ogłoszenie na Facebooku. Helena Dereń-Gawin to stara rura i agentka S B, donosiła na kolegów w stanie wojennym. Ta stara kurwa będzie się smażyć w piekle, ta stara wiedźma już na szczęście zdycha.
<clears throat> Słuchajcie, moja mama ma osiemdziesiąt sześć lat. Niewiele osób dożywa do tego wieku. Także oczywiście trzeba się z tym liczyć, że owszem, może chorować, jeśli się czuć. To chyba nie, starość to chyba nie jest żaden wstyd. I choruje, choruje w zasadzie przeze mnie.
Marysia Potych, Jacek Gawin szuka osoby do opieki nad Helena, jest ogłoszenie na Facebooku. Helena Dereń-Gawin to stara rura i agentka S B, donosiła na kolegów w stanie wojennym. Oby szybko zdechła, a ty żebyś jutro wpadła pod samochód. Za całe zło, które wyrządziłaś.
Wszystkim, że mieszkanie i samochód nie jest na mnie.
Agnieszka z Kujaw wysłał osiem złotych. Elu, jesteś nieodpowiedzialna i zapatrzoną w siebie osobą. Nie możesz opiekować się mamą, ani Marysią. O Marysi przestań opowiadać, bo się tobą zainteresuje Matusiakowa.
Wałęsa majątek.
Anonymous wysłał osiem złotych. Polecam obejrzeć TikToki Maryi. Czerwona kanapa wysłał osiem złotych. Elu, kiedy wybuchła pierwsza gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka światowa.
A wpiszmy sobie Monika Ma- Jaruzelska majątek Skiego.
Mefedronowa Knaga wysłał osiem złotych. Helena była donosicielem, a całą kasę ty przepaliłaś na studio i na biznes Andrzeja. Poszło na was milion złotych. Jesteście odwrotnymi Midasami, wszystko co dotkniecie zamieniacie w gówno. Mieszkanie kupili ci za gotówkę, księgi wieczyste to mówią.
Ale ja nie mam, w, w mieszkaniu, w którym mieszkam, jest własnością moich rodziców. Jest wzięte na kredyt i samochód, którym jeżdżę też.
Weirnie fan just tipped two dollars. Opowiedz o tym śmieciu chochlikowej z Kujaw. Czy to prawda, że ona steruje gniotkiem? Wysłałam ci ich dane, proszę powiedz, co mam zrobić tym śmieciom.
Słuchajcie, o Chochlik nie będę nic mówić, bo ona by chciała, żeby sobie wrzucić na swój kanał na YouTube. To nie jest żadna gwiazda, także nic nie mam na jej temat do powiedzenia. Oprócz tego, że oszukała mnie, zdradziła i mi dokucza. Nic więcej nie mam do powiedzenia. Natomiast mam straszny problem z bazuchem z Discorda i chciałabym ustalić, kim jest ta osoba, żeby ewentualnie go gdzieś zgłosić. Słuchajcie, on od roku na Discordzie w wiadomościach prywatnych. Ja w ogóle do niego nie piszę, on, on mnie cały czas prześladuje, dokucza, obraża, gnębi i tak non stop. I dzisiaj go zablokowałam. Nie, nie lubię blokować nikogo, ale...
Mefedronowa Knaga wysłał osiem złotych.
Ale już nie dam rady.
Jak taka wieśniara i menelica jak ty może się porównywać do pani Jaruzelskiej. To piękna kobieta, z wielką klasą, mądra i inteligentna, ma kanał na YouTubie i bardzo mądrze się wypowiada. Postawić ciebie przy niej i człowiek od razu chce cię zabić kapciem.
<laughs> No tak, no i Monika Jaruzelska mieszka.
Agnieszka z Kujaw wysłał osiem złotych. Jak taka z ciebie polonistka, to odmień przez przypadki czasownik być.
Ja jestem, ty jesteś. Y... Kurde, nie pamiętam jak tam przez trzecie osoby i w liczbie mnogiej, tak? Ona jest, on jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni są. I am, you are, he is, she is, we are, you are, they are. No i co? Gówno, odmieniłam. <laughs> A to było proste pytanie. Zadajcie debile mi jakieś trudniejsze.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych. Helena powinna była mieć aborcję, jak była z tobą w ciąży, powinnaś była być usunięta. Helena powinna była mieć aborcję, jak była z tobą w ciąży, powinnaś była być usunięta. Helena powinna była mieć aborcję, jak była z tobą w ciąży.
No ale nie, nie zostałam usunięta. Może to ty powinieneś być usunięty, bo jesteś hejterem, jakimś zjebanym człowiekiem zawistnym bez powodu. Nawet się awanturowałam i oni nie mieli wyjścia.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych.
I zgadzali się.
Ela Gawin miała rok przerwy w trakcie studiów. Poczytajcie w internecie i popytajcie ludzi, którzy studiowali z Menelka. Ela Gawin zaszła w ciążę, której nie chciała i Helena kurwa zmusiła ja do aborcji i dlatego miała przerwę. Niedługo o tym więcej.
A to ciekawe, naprawdę, bardzo.
Magwagina wysłał osiem złotych. Ach je, i Gravis M. Bakar equal and they deserve respect, just kidding, they should suck me, what?
Lat. Także późno zaczęłam.
Mariusz wysłał osiem złotych. Pani Elu, super babeczka z pani. Wcale pani nie wygląda na te sześćdziesiąt pięć lat. Mój tata mówi, że wygląda pani maksymalnie na sześćdziesiąt dwa lata. Pozdrawiamy z Adamowa.
Tylko ja, głupi gnojku, mam pięćdziesiąt pięć lat i nie wyglądam na tyle. Bo mam lustro i wiem, jak y, wygląda. Nie piję alkoholu. Zawsze, zawsze tak dużo spam.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych. Eluniu, dlaczego jeszcze nie zdechłaś? Czekamy, aż zdechniesz. Za całe zło, które wyrządziłaś, za wszystkich ludzi, których pomawiałaś. Zdechnij, razem z matka Helena i Marysia Szmata. Eluniu, dlaczego jeszcze nie zdechłaś? Czekamy, aż zdechniesz.
Tylko ja nie zamierzam zdychać, bo mam córeczkę, muszę, muszę się nią opiekować. Moja mama nie zamierza zdychać, bo się chce opiekować mną. Więc e, bardzo was przepraszam, ale nie zdechniemy na razie. Chcę żyć dla mnie, a, a ja się trzymam, bo, bo chcę żyć dla mojej córki.
Mama Świnia wysłał osiem złotych. Co ty pieprzysz? Jeszcze z gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. W dodatku stwierdzona w papierach mania prześladowcza. Nawet teraz siedzisz najebana.
Słuchajcie, kochani, ja dzisiaj chyba nie będę dzwonić do nikogo, nie, nie mam siły. W ogóle te live'y będę robić, owszem, tylko może takie nawet zaskoczenia. Także obserwujcie moje kanały.
Anonymous wysłał osiem złotych. Pytanie. Czy w liryce modernizmu tradycyjne pojęcie podmiotu lirycznego jest niewystarczalne i powinno zostać zastąpione modelem ja tekstowego, opartym na teorii dyskursu, a jeśli tak, jakie to rodzi skutki interpretacyjne?
Słuchajcie, ja się cieszę, że wysyłacie donaty, bo y, coś się dzieje, nie?
Klocek wysłał osiem złotych. Hejka Stulejka, czy wychodzi z ciebie duży klocek? Jaki ma kolor i konsystencję? Jaki ma stan skupienia? Czy zapach gryzie w oczy? Czy zostają pasy startowe na muszli? Czy musisz dużo papieru zużyć, by doczyścić grotę Nestle?
E, słuchajcie, ja tak generalnie to idę w kierunku wegetarianizmu. Bardzo jem mało mięsa, praktycznie w ogóle. Lubię ryby, nabiał, warzywa, owoce. I muszę wam powiedzieć, że jak zrobię kupę, to ona nawet ładnie pachnie. Natomiast jak się najem mięsa jakiegoś, no to, to wtedy nie. Ale ja mięsa unikam.
Także mam taką kubkę jasno-brązową, ładnie pachnącą.
Anonymous wysłał osiem złotych. Odpowiedz polonistko na pytanie. Czy w liryce modernizmu tradycyjne pojęcie podmiotu lirycznego jest niewystarczalne i powinno zostać zastąpione modelem ja tekstowego, opartym na teorii dyskursu, a jeśli tak, jakie to rodzi skutki interpretacyjne?
Nie, yy, prawdę mówiąc, zamyśliłam się, nie wiem, o co chodzi w tym donajcie. Nie mam pojęcia. W każdym razie moja kupa ładnie pachnie, bo nie wpierdalam dużo mięsa. Nawet dla jakichś amatorów jedzenia kup, to myślę, że to byłoby smaczne.
Gówno zero wysłał osiem złotych. Co ty pieprzysz, jesteś alkoholiczką. Jesteś chora, idź na terapię, albo będzie nakazana sądowo.
A ja nie piję żadnego alkoholu dzisiaj, tylko sobie piję bleka, jeżeli chcecie wiedzieć, bo mój organizm już odrzuca alkohol, nie chce. Tylko niestety mam problem z papierosami. Kupę robię taką ładną, jasno-brązową. Jak ktoś chce, to mogę wysłać, a nawet sprzedać. <laughs> Bo wszystko byście chcieli wiedzieć o mnie, nie? Wypróżniam się raz dziennie przed południem, a potem już nie. Także myślę, że ze mną wszystko w, w porządku, ale wy chyba też oddajecie stolec czasami, nie? A może nie. Hejterzy nie srają i nie sikają.
Anonymous wysłał osiem złotych. Udowodnij mi, że jesteś, ile kategoria narratora wszechwiedzącego w prozie pozytywizmu jest dziś interpretacyjnie użyteczna, a na ile stanowi anachronizm wymagający zastąpienia pojęciem instancji narracyjnej, wynikającym z teorii narratologii. Wysłał osiem złotych. Marysia złodziejka będzie płacić za wszystkie grzechy swojej podlej szmaty matki.
Żebym ją zaczęła rodzić.
Marysia Szmata wysłał osiem złotych. Za to, ile żyć innym ludziom zniszczyłaś i ile bólu zadałaś, obyś stara szmato razem ze szmata Helena zdechła jak najszybciej. Helena ledwo zipie i już zaraz zdechnie.
Ale ją urodziłam.
Vinted wysłał osiem złotych. Potwierdzam swoją wiarygodność tak jak pisałem w wiadomościach, uśmiechnięta buźka. Anonymous wysłał osiem złotych. Nie dajcie się nabierać. Menelka to największe hamidło, które zeruje na litości innych. Menelka za wszystko, co zrobiła innym, zasługuje na wszystko co najgorsze, choroby i nędzę. Do pieca w Oświęcimiu. Zdychaj z Helenna. Do pieca w Oświęcimiu. Zdychaj.
Nie, ja nie zamierzam w ogóle iść nigdzie pływać.
Ela Ela wysłał osiem złotych. Elu, a ty już nie wypisałaś się z bycia mamą parę lat temu. Technicznie to nie ty teraz jesteś jej rodzicem, tylko państwo wskazało osobę. Smacznej wódczeki.
No tak, technicznie nie, ale praktycznie w najgorszym przypadku Marysia do mnie wróci za trzy lata i to ja będę osobą, która jej wszystko kupię, zapewnię i zrobię, nie wy. Te trzy lata chyba miną, miną szybko, bo te poprzednie trzy lata też minęły.
Mariusz wysłał osiem złotych. Elu, naprawdę współczuję, że straciłaś córkę. Jesteś bardzo wrażliwą i ciepłą osobą. Widać, że ci na córce bardzo zależy i przykro mi, że twój budżet stopniał o osiemset złotych miesięcznie. Marysia mogłaby przynajmniej rozważyć odsyłanie ci tych pieniędzy. Anonymous wysłał osiem złotych. Obyś ruro stara łysiejąca alkoholiczko zdechła. Za to, co zrobiłaś innym ludziom w tym twoim parszywym życiu, chamska paskudo. Zdychaj z Helenna, do pieca w Oświęcimiu, zdychaj, obyś ruro stara łysiejąca alkoholiczko zdechła. Za to, co zrobiłaś innym.
Dobrze, mam nadzieję, że szybko, szybko zdechnę, moja mama i moja rodzina. Postaramy się szybko zdechnąć.
Niejednolita wpłacił osiem złotych. Ela, oddaj kasę, bo nie dzwonisz, a miałaś zamówienie do Kuby.
Słuchajcie, ale jak mam dzwonić, jak mam sobie organizować swoje zdechnięcie? Kochani, ko- kończę live'a, bo tak, odniosłam wrażenie, że nie chcecie, żebym tego live'a prowadziła, tak, także kończę. Dobranoc.